Cześć, tu Minecraft Kilof. Dzisiaj będziemy grać Super Mario All Stars. The Lost Levels, świat ósmy! Kurczę. Szkoda, bym chciał tutaj wejść. Ale nie mogę. Mogę tam skoczyć? Abym chciał tam skoczyć. O nie, zapis. To... Wczytaj. Chyba wy lubicie, jak ja ginę. Ginę ciągle i ginę, i ginę, i ginę. Zapis. O, i teraz po kupasach. No kurczę. Wersja All Stars. No. SN jest. No kurczę. No już to. Oj nie. Nie zabić. No jaki cham! Och Jezu. Oj. Tu już było hamowacie. Nie! Ginę i ginę. Jest! Zapis! Kurde! Wczytaj! Wczytaj! Jak to ja to miałem? Na piątym. Dobra, wczytaj. Ej, no kurczę! Podziwiam ludzi, którzy to przeszli bez save state'ów, ale jak mnie to denerwuje. No to już było dziwne. To jeszcze dziwniejsze. No jaki cham! Nie zabić! Jego chcę zabić! Jest. Wczytaj, kurde. Nie. Nie wyszło. O, miałem pomysł! Bum! Chyba miałem trochę słaby pomysł. Nie! Tego to jest nie do przejścia. Kurde, będę musiał to jakoś zatrzymać. Kurczę, to ja muszę, to jest trudne. Już? Haha. Zapis. Patrz, jak to fajnie wygląda.
Zapis. I tru! Czekajcie, może teraz? No nie no, jakoś... Kurczę. Już? To lulululu. No nie, za wcześnie skaczę. Teraz... Nie, jeszcze. I zapis. Wczytaj. Jakiś spam tu jest ich. Subcie. No kurczę, zapis. Wczytaj. Zapis. No kurczę, no. Przewinę trochę. Save state. Pewnie tam jest grzybek, ja go chcę. Jeszcze raz. Aj no. Jeszcze raz. Jeszcze. Jest. Zapis. Aj no nie tym. A, bo źle. Dobra, teraz było ekstra. Save. O, super. Zapis. Aj no. Nie to. Zapis. Haha, zapis. Ej! Co jest? Dobra. Od początku, no. No jasne, że od początku. Nie ten... Bo chyba nie to. No i to teraz. O, tu jest śmiercionośny grzybek.
O nie no. Ty no nie. To już się chyba wydarzyło. O, to jest pewnie fasola. Czy nie? Oj. Nie. <sighs> Tam była fasola pewnie. Łelelelele. To już się chyba wydarzyło. No co to było? Kurde. O, to było teraz PO. Dobrze, paści, spadaj. Zapis. Czy nie? O, tu sobie zapiszę. Tutaj zapis. Jest, widzicie? Widzicie? No widzicie. To jest fasola. Save. Ej, dlaczego nie ma więcej und w chmurach? Ej. O, są undy w chmurach. Ej, no kurczę, to było chamskie. State safe. Prune. Ej, no co to było? To było? Haha. Save state. Haha. Jestem pro. To było to jakiś teraz spam. Haha. Save. Nie, nie mogę tutaj wejść. Save state. Save. No i co ja mam teraz? O, wiem już co. A jak ja mam tam wskoczyć? No już wiem jak. Kurczę. No nie no.
Ja tam na wieki nie skoczę. Ja tam nigdy nie skoczę. Haha. Nie, lepiej tu sobie. Tu sobie.